Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Z G R Matisto i witam w wielkim prowocie, e, w powrocie do Dirta dwójki, do odcinka szesnastego. Mamy odcinek szesnasty, tak jak już mówię. Eee, udało mi się nadrobić wreszcie karierę, bo z tego co wiedzieliście, przepadły mi save'y z gry Dirt. I tak, przejdziemy może sobie do Chin. Ja już trochę w Chinach byłem, ale no... Chcę być wam pokazać też, nie? No i bierzemy Subaru Impreza. Wszystko mamy tak, tak samo jak... Prawie tak samo jak wcześniej. Niektóre tam rzeczy się pozmieniały, ale zbyt dużo się nie, nie zmieniło. X-Game poprzechodziłem, wszystko fajnie. I okazało się, że <clears throat> potrzebowałem ile? Jakichś sześciu godzin na yy, nadrobienie gry. Nawet nie, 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 jakie sześć, nie. Bardzo mało czasu, a trochę mi zeszło z tym, ale wreszcie już dostajecie Dirta dwójkę, bo już dużo osób się pytało.
Ten etap jest pełen niespodzianek. Dajmy z siebie wszystko.
I widzę, że dużo osób, osobom też się podobał Dirt na moim kanale. I tak, i ostatnio próbowałem swoich sił za kokpitem w różnych samochodach i powiem wam, że nawet dobrze mi szło.
osiemdziesiąt, szczyt czterdzieści. Średni prawy, zostań, średni lewy długi. Do średni prawy, długi ciaśniej.
Oj, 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 no nie tak dobrze. Ale trochę sobie po, popróbujemy.
sześćdziesiąt, środkiem. Lekki prawy przez szczyt do średni lewy, nie tnij, czterdzieści środkiem.
I tak właśnie poświęciłem parę dni, bo byłem w Zakopanem. No i wziąłem ze sobą pudełko z płytą Dirta w razie jakiejś, y, jakiejś złej pogody czy czegoś, żeby pograć, jak nie będę miał co robić.
Średni lewy do ostry lewy, zostań. Do ostry prawy, zostań, do szczyt sześćdziesiąt.
No i właśnie Dirta popra-, y, po, znaczy postanowiłem nadrobić karierę.
Średni lewy długi, ciaśniej. Średni prawy.
I tak właśnie zacząłem sobie grać, żeby ponagrywać i skończyć serię.
Średni lewy, średni prawy.
Wow, wow, wow.
Do lekki prawy, zostań osiemdziesiąt.
Chiny wymagające. Ale mamy pierwsze miejsce.
Uwaga, wolniej, trzymaj prawy przez szczyt. Do szczyt. Dotrzymaj prawy przez szczyt.
To jest niebezpieczne z tego, o, dobrze pamiętam.
Do, uwaga, duży szczyt, hopka.
Już jechałem tą trasą.
Do szczyt.
I retrospekcja.
Mały.
Bo nas wyrzuciło. Oj, oj, oj.
Średni prawy przez szczyt zostań.
No i grzejemy driftem.
Średni lewy, nie tnij. sto pięćdziesiąt przez zwężenie, wioska, ciaśniej, gaz do mety.
Za B M Z cztery. Łódź! Zmieściłem się. I meta. Kupiłem nam też tą yy,
Bez najmniejszych problemów. Dobrze prowadzisz.
to Subaru. Znaczy nie Subaru, tylko B M K, co ja trochę się zamyśliłem, zapomniałem powiedzieć. Źle pomyliłem się.
Czysta jazda.
I tak, Chiny, Chiny, jeszcze jeden wyścig leci? Chyba tak. Tak, dwa. I mamy drugą trasę. Teraz będziemy jechać tradycyjną e, karierą, znaczy kamerą, nie karierą. E, o, Rockstara ten mm, barwy bardzo ładnie się prezentują.
Mam dobry dzień. Wiem, że wygramy.
<clears throat> Zresztą Rockstara kiedyś piłem, nawet nawet. O, trzydzieści jeden kilometrów mamy Subaru przejechane. Chyba ten Subaru ma najwięcej przebiegu. Bo to jest to pierwsze Subaru, co miał też David Mi dwa.
Uwaga, wolniej. Duży szczyt, hopka, czterdzieści środkiem.
O.
Uwaga, szczyt na
Uwaga, szczyt. Dobra, grzejemy. Musiałem ogarnąć frapsa trochę. Trochę tutaj przydepnąłem w hamulec.
czterdzieści.
Trochę wypadłem z formy.
Średni lewy długi, średni prawy.
Nie tak, za w pierwszych odcinkach, bo piętnaście odcinków było przesłanych na YouTubie.
sześćdziesiąt. Środkiem do średni prawy przez szczyt. Średni lewy długi, sześćdziesiąt.
Wszystkie, wszystkie zakręty prawie driftem brałem.
Uwaga, ostry prawy, nie tnij, przez wąski most.
Przez wąski most, mówisz, dobra. No nie, retrospekcja znowu. A czym więcej wykorzystałem, wykorzystujemy retrospekcję, tym chyba mniej punktów doświadczenia dostajemy.
osiemdziesiąt. Średni lewy długi, czterdzieści.
Czy tam, nie wiem, jakieś punkty, czy jakie tam są. O, pierwsze miejsce mamy, ładnie.
Szczyt, hopka, osiemdziesiąt. Nawrót w prawo, przez żużel.
Mitsubishi Lancer dziesiątka.
Ostry lewy, czterdzieści, ostry prawy.
Widziałem w Zakopanem właśnie jak byłem i na, nadrabiałem Dirta.
sześćdziesiąt. Nawrót w lewo pod górę.
Wow.
Mieliśmy szczęście.
Mieliśmy szczęście? W czym? A, biorę go.
Do szczyt, hopka, średni lewy.
Jeszcze chłopka.
Nawrót w prawo, pod górę, czterdzieści.
Gites.
Średni lewy długi, sześćdziesiąt.
Doganiamy. A, Z czwórkę. Miałem
Lekki prawy, zostań, sześćdziesiąt, przez hopkę do mety.
No to, no to ruszymy. Udało się.
Należało ci się to zwycięstwo.
No ja wiem. Zresztą też było trochę problemów, bo yy, po pierwszym razem weszłem na usługę live i, i skasował mi się save.
Dobra jazda.
Musiałem od początku zaczynać yy, ze względu na tryb multiplayer. Yy, I przepadł mi po prostu save i musiałem nadrobić. Zacząłem go nadrabiać, ale okazało się, że aktualizacja popsuła mi system
Hej, Mateusz! I to właśnie jest dla mnie zwycięstwo. Dobra robota.
i komputer niestety nie, nie dawał rady nagrywać Dirta. Nawet grałem bez Frapsa w ten w no Dirta i była masakra. Dobra, co my tu możemy wziąć? A weźmiemy sobie, a Chiny to może już odpuścimy. O, odblokowały nam się te, wiecie, ten. Weźmiemy. Czemu? Wróć tu, kiedy wygrasz jedne z trzech kwalifikacji, to... Nie rozumiem. Wróć tu, kiedy wygrasz jedne z trzech kandydatów. Nie wiem, nie mogę wejść. Jeżeli wiecie, o co chodzi, to piszcie mi. Zwyczajnie, tak, tak, tak. Moje bryki. A pojedziemy sobie Lancerem, chyba dziewiątka, Lancer dziewiątka albo ósemka. Nie wiem. A tak, jedziemy sobie znowu w Chinach. Made in China. Chinol. E, zapisano ustawienia w graj. Kontynuuj. Zapisałem sobie e, ten e, ustawienia w Game Windows Live, ale chociaż i tak trochę nap napaliłem się o, bo myślałem, że będę wchodził miał za każdym razem z zapisaną, no, wiecie, zapisaną e, konfigurację samochodu, a tu trzeba jeszcze trochę się naklikać, chociaż mniej niż wcześniej, ale też trzeba się trochę. O, kończy się, skończył się gaz w Mitsubishi, bo zaczął przerywać. O, Kiss the Y. O, widzę, że wracam do formy. No niekoniecznie.
Bum, jazda. O, a, kiss the Y. No nie, to nie był już zbyt dobry kiss the Y. Właśnie nie, nie wiem, na czym polega e, ta, czy to jest konkurencja w drifcie, w ogóle nie, nie jestem w temacie. Muszę poczytać na internecie, o co chodzi. Wiem, że trzeba jak najbliżej chyba, nawet nie na jak najbliżej, tylko dotknąć zderzakiem, e, tylnym zderzakiem w samochodzie, dotknąć ściany. Ale nie wiem, czy...
O rany, mój wóz to kupa złomu.
O, urywając go, czy coś, nie wiem. Wypadek jest na trasie. A my też mamy, wypadliśmy. Łódź. Dobra, żyjemy. Wypadek na trasie. Leciutko gazujemy. Viper. Nie wiem, czy to jest za... A, chyba ten, ten gówno.
Nie przejmuj się mną.
Pontiac. Pontiac? Nie wiem, jak to się dokładnie mówi. Uuu, dwóch minąłem za jednym razem. I minąłem już tego, co miał wypadek? O, właśnie go minąłem. Shoel. Kurde, no. Skupiłem się na tym gościu i zrąbałem. Shoel to są naj, najlepsze, czy najpopularniejsze kaski. No nie, no bez jaj. Jak na nie, jak na jednym, to i na drugim. Kurde, no i nie mam tego. A, kurde. Może pierwsze miejsce? Ciekawe, jakie będziemy mieć. Mam nadzieję, że nie będzie nas kosztowało to dużo. Pierwsze miejsce jest, kurde. Ja już miałem obawy,
Widowisko.
że tragicznie to nam zepsuje wyścig. To wypadnięcie z toru. Chyba dwa wyścigi znowu mamy. Kontynuuj. Tak, dwa. I widzicie. I tak powinno być tak jak teraz. O, właśnie zaraz się pokażę. O, już mamy. I bierzemy kontynuuj i jedziemy, a nie. Musimy pokupywać sobie trochę autek. Mamy dużo kasy, powiem wam.
Grzejemy świecę. I let's go. Pilota nie mamy, nie mamy. Muszę patrzeć na minimapę. Ale mnie wyniosło. Wow! Zobaczmy sobie. Uuu, zaraz rozniesie. Uhuhu, grubo. No, w drzewo musiałem akurat. Dobra, jedziemy. Na, czas pierwszy mam i tak nadal. Ojej, rozpędziłem się za bardzo. Ale dobra, wyhamowało nam Mitsubishi. O, widzę, że bokiem jadą. Nie pokonają driftera Z G R Matisto. Ło, ale ściąłem zakręt. I pierwsze miejsce. I za bardzo wejście driftem. Retrospekcja pięć. Łoś. Czemu mi to Mitsubishi tak gdzieś rzuca? Żeby znowu nie wpaść. O, jedzie ten, co wcześniej miał wypadek. Gaz do dychy śmiało! Monster Energy. Pierwszy! Przegoniłem wszystkich. Pierwszy dojechałem na metę. Brawo! Ej, nic nie było, gdzie tam?
Pewnie rozpiera cię
Ta, no ba, chłopie, kurde. Takie gwiazdy pokonuje, kurde, chłopie.
I tak, może jeszcze wiecie co? Weźmiemy sobie jednego gościa, skoro już taki powrót, to będzie dłuższy odcinek.
Świetnie. Jestem pod wrażeniem.
Co to? Podwodzone, mochmo. Strasznie dużo kasy mamy, widzę. Ale może weźmiemy się za kierowców. O, ale nie, laskę muszę przeruchać. Muszę ją prześcignąć. Moje bliki. Gdzie jest Subaru? Wybierz do wyścigu. Let's go. Subaru Impreza, W R X S T I.
Hej Mateusz, to Maroko. Upał jest nieznośny, a nawierzchnia sypka. Powodzenia.
I wgraj. Dobra, kontynuuj. Huntiok. Kurde, ale zarzyna silnik.
Uda nam się. Powodzenia.
Mamy z Reszem też. O, tak jak z tłumnika idą, ej. Ogień. O.
sześćdziesiąt. Ostry prawy, trzymaj, lewy przez szczyt. czterdzieści.
Ach, popisałem się na początku, ale dobra.
Środkiem przez szczyt czterdzieści.
Na grubość lakieru, tak, tak, tak.
Na grubość lakieru. Środkiem przez szczyt, lekki lewy do lekki prawy. Lekki lewy do szczyt, hopka czterdzieści.
Pamiętacie, jak tu na tej skale zaliczyliśmy glebę?
Średni prawy przez szczyt, średni lewy.
Jak ktoś oglądał pierwsze odcinki, to może będzie pamiętał.
Do średni prawy, sześćdziesiąt. Trzymaj lewy przez szczyt. Do lekki prawy, na asfalt, szczyt, długi. Lekki lewy, długi do lekki prawy.
Powiem wam tyle, że mi się nie podoba aktualizacja. Znaczy nie aktualizacja, tylko...
sto dwadzieścia.
Yy, bo gra jest zaktualizowana, ale nie podoba mi się, skończył się gaz Subaru.
Uwaga, wolniej, średni prawy na żużel.
Yy, nie podoba mi się optymalizacja gdzieś po tym formacie.
sześćdziesiąt, ostry prawy.
Strasznie mi klatki skaczą, nie wiem, może to tak będzie tylko przez jeden odcinek, może gdzieś coś się skonfiguruje i...
sześćdziesiąt, ostry lewy, ostro, nie tnij. sześćdziesiąt, średni lewy.
Bo Fraps mi lata od sześćdziesięciu do trzydziestu klatek.
sześćdziesiąt, średni lewy.
I raz mam dynamiczną, raz taką już niezbyt dynamiczną grę.
sześćdziesiąt, ostry prawy, nie tnij. czterdzieści, nawrót w lewo.
A przed formatowaniem nie narzekałem.
czterdzieści, lekki lewy, nie tnij. sto dwadzieścia, środkiem.
Byłem zadowolony z Dirta.
Średni prawy, na asfalt, szczyt. Szybki lewy długi, zostań.
Szybki lewy długi.
Do szybki prawy długi, zostań do mety.
Do mety. Tak jest.
A ja miałem ją wyprzedzić, czy na czas? Bo tak w ogóle myślałem, że... A, na czas. Ło. <laughs> Bo się tak zamyśliłem o, o tych klatkach i właśnie nie wiedziałem, czy ja mam ją...
Hej, Mateusz!
Yy, ją... Nie wiem. Hej Mateusz, tak wiem, przeruchałem cię. Dobra, no to będziemy kończyć. Ja wejdę sobie jeszcze w ustawienie i zobaczę sobie, podwyższę sobie... Yy, gdzie tu jest opcja? A nie, to trzeba wyjść z tego na zewnątrz. Yy, podwyższę sobie detale, bo mam chyba gdzieś tu... O, teraz dwadzieścia dziewięć. Nie wiem, tutaj o, nagle przyszli pięćdziesiąt, sześćdziesiąt przed chwilą było średnie, wysokie, pokrycie nawierzchni, wysokie, no. I tu też wysokie, cząsteczki wysokie, no wszystkie. Synchronizacja, odświeżenie obrazu. O. Okej. Dobra. Kurde no. Źle weszło. Dobra, ja sobie tu wszystko skonfiguruję, a ja żegnam się z wami. Tak więc trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i mam nadzieję, że miło przyjmiecie z powrotem, yy, no, miło przeprowadzi, yy, przyjmiecie serię z Dirta z powrotem. No to trzymajcie się, na razie, cześć.